Cześć, tutaj Karol z kanału Pan Goblin. Kolejny odcinek. Dzisiaj zajmiemy się troszkę taninami. Zrobię mały eksperyment na taninach z herbaty i z sokiem, który już wykorzystywałem wcześniej, czyli sok określony jako sok premium. I zobaczymy, co nam się z tego uda zrobić. Same taniny są związkiem organicznym występującym w liściach, skórkach owoców, w korze roślin. W naturze ma zadanie chronić rośliny przed bezkręgowcami i kręgowcami, które chciałyby te owoce zjeść, uszkodzić, dopaść w taki czy inny sposób. W naszej codzienności taniny czasami są wykorzystywane w medycynie. Tutaj nie chcę wchodzić w szczegóły, nie jestem specjalistą. Na pewno mają działanie ściągające, bo też tak działają na naszą błonę śluzową w ustach w momencie, kiedy pijemy herbatę. A dzisiaj właśnie o taninach z herbaty. To powodują takie uczucie ściągania ust. Wcześniej korzystałem z gotowych tanin w proszku, takiej już przygotowanej mieszaniny sproszkowanej ze skórek winogron. Natomiast dzisiaj coś nowego, coś czego jeszcze nie próbowałem. Zobaczymy, jakie będą efekty. Przygotowałem sobie wcześniej tak naprawdę roztwór tanin w kubku. Zaparzyłem herbatę z dwóch torebek, około pół kubka, czyli jakieś 100 ml. Teraz sobie to jeszcze stygnie, tak żeby naszego soka, właściwie naszych drożdży nie sparzyć. Taniny, które przygotowałem wcześniej, których używałem wcześniej tak naprawdę, był taki woreczek, taka saszetka 5-gramowa z informacją, żeby dawkować 2,5 grama na 25 litrów. Ciężko tutaj polemizować, takie są zalecenia producenta. Dodatkowo jest informacja, żeby wcześniej dać troszkę mniejszą ilość, uwodnić te taniny. W moim przypadku, jeżeli stosowałem soku jabłkowego, po prostu wsypywałem te taniny do soku i energicznie mieszałem. Niestety te taniny torebkowe, woreczkowe, były to w tym przypadku taniny Kubra francuskie, miały tą nieprzyjemną właściwość, że bardzo mocno kleiły się do różnego rodzaju mieszadełek, do łyżeczek. Stąd w moim przypadku przejście na potrząsanie słoikiem bądź butelką, w której mamy już przygotowany wcześniej sok, najczęściej drożdżami, żeby to proces mieszania nastąpił jednocześnie. Czy ma znaczenie, kiedy dodamy taniny? Im dłuższy będzie kontakt tanin z sokiem, tym lepiej, tym więcej się tego uwolni. Oczywiście, jeżeli dodajemy tanin w proszku, tanin w płynie, to przez cały proces fermentacji, leżakowania będą one uwalniały swój, no nie tyle co smak, co bardziej swoje właściwości do naszego roztworu.
Można je dodawać na drugi etap fermentacji, na tak zwaną fermentację spokojną. Można zacząć od samego początku, czyli od pierwszej burzliwej fermentacji. Można je dodawać podczas rozlewania do butelek, no co już jest trochę trudniejsze, jeżeli chcemy dodawać je bezpośrednio do butelek. Lepiej jest to zrobić wcześniej w dużym pojemniku fermentacyjnym, wymieszać to wszystko, czyli sok z innymi dodatkami, jeżeli chcemy, i właśnie taninami. Dzisiaj, tak jak mówiłem, zaczniemy od soku premium. Dzisiaj inny pojemnik fermentacyjny, zdezynfekowany wcześniej w Oxy. Plusem Oxy jest to, że można tak naprawdę stosować bezpośrednio do kontaktu z żywnością. To, że w tym pojemniku mam teraz kilka kropli, nie ma większego znaczenia, nie wpłynie to negatywnie na smak ani na proces fermentacji. Już w tej chwili jest tego za mało, żeby drożdżom zaszkodzić. A nie musimy czekać do pełnego wyschnięcia, żeby usunąć. Nie jest tak jak z niektórymi substancjami używanymi do dezynfekcji, jak chociażby soda kaustyczna, która jest trochę bardziej żrąca. W tym przypadku nasz aktywny tlen tak naprawdę po czasie przestaje być aktywny, a zwłaszcza w małym stężeniu traci swoje właściwości, więc możemy spokojnie z takim pojemnikiem przystąpić do dalszej pracy. Od czego zaczynamy? Sok w pewnej ilości. Dzisiaj sobie znowu rozetnę worek. Wleję do pojemnika, uwodnię ile się uda. Przepraszam, natlenię ile się uda. Z racji tego, że będziemy dodawać herbatę, która nam troszkę rozcieńczy jednak nasz sok, teraz przerwę, doleję herbaty. Też będę pilnował, żeby nie przekroczyć objętości. W teorii pojemnik 5-litrowy, w teorii soku 5 litrów. Zobaczymy, jak to objętościowo wyjdzie. Sok sobie na razie odłożę na bok, nie powinien się nigdzie rozlać. Taniny z herbatą już tak około 15 minut sobie stoją, przygotowane wcześniej. Kubka nie musiałem wcześniej dezynfekować, ponieważ gorąca woda zrobiła robotę już za jakiekolwiek środki chemiczne. Jest to też jedna z metod stosowanych przy dezynfekowaniu i czyszczeniu wszelkiego rodzaju sprzętu, który używamy do fermentacji. Gorąca woda ma tą nieprzyjemną właściwość, że jest gorąca i wszystko może nas poparzyć. Oxy przy takim kontakcie, jaki ja stosuję, no, nawet dla rąk nie jest jakiś bardzo drażniący. Wlewam herbatę do soku jabłkowego, wymieszam, dodam resztę soku do objętości, dodam drożdże, zmierzymy sobie poziom cukru.
Troszkę soku zostało. Widać, 5 litrów to jest pojemność całkowita. Troszkę miejsca zostawiam na budowanie się piany, na to, żeby nam ten sok za bardzo nie próbował uciekać z tego pojemnika fermentacyjnego. Jeszcze raz zamieszam, chociaż w teorii samo nalewanie soku i wcześniejsze mieszanie powinno wystarczyć. Ale do pomiaru cukru ważne jest, żeby ta mieszanina w tej chwili już była jak najbardziej jednorodna. Mieszając staramy się nie zahaczyć o ścianki pojemnika. Pojemnik jest w tym przypadku plastikowy, więc w teorii możemy porysować naszą plastikową łyżką pojemnik fermentacyjny. Nie powinniśmy, krawędzie są zaokrąglone, tutaj żadnych zadziorów nie ma, ale lepiej nie ryzykować. Zostawmy sobie to z dala od ścianek, ładnie się wymieszało. Dzisiaj pojemnik przeźroczysty, dobrze widoczną zawartością, więc pomiaru poziomu cukru dokonam już zdezynfekowanym wcześniej cukromierzem, już w gotowym pojemniku. I mój piękny pomysł na pomiar w pojemniku właśnie się spalił, ponieważ jest za mało soku. A właściwie wysokość lustra cieczy nie pozwala na pomiar. Cukromierz opadł na dno, oparł się i niewiele widać. Dlatego skorzystam z mojej ogromnej pipety, którą właśnie wyciągam z pojemnika do dezynfekcji i z wcześniej wykorzystywanego cylinderka do pomiarów. Przelewamy tyle, żeby wystarczyło do pomiaru. Przy tym poziomie cukru, który będzie około 12-13 BLG, tak w okolicach 2/3 powinno wystarczyć. Sam cukromierz wyprze pewną objętość soku. No, nawet nie wiem, czy nie za dużo nalałem. Zobaczymy za chwilę. Jest ok. Kręcę, postawię na równej powierzchni i dokonam odczytu.
Wynik 12 BLG. Uzupełnię sokiem z worka, zostawiając około 2 cm do górnej powierzchni. Myślę, że jest ok. Więcej soku mam tylko w szklance do późniejszej degustacji. Odkładamy. I co nam zostało? Zatkać w pokrywce koreczek gumowy, zakręcić pojemnik fermentacyjny i zapomniałem o najważniejszym, o drożdżach. Drożdże, które dzisiaj wykorzystam, to wcześniej już stosowane przeze mnie Safale S04. Jest to torebka, z której korzystałem wcześniej. Zostało mi tutaj około 7 gramów, co na tej wielkości pojemnik w zupełności wystarczy. Zazwyczaj 11,5 grama, które jest w tej saszetce, wykorzystuję na około 15 litrów soku jabłkowego. Wcześniej do 5 litrów dodawałem około 3 gramów tych drożdży. Dzisiaj będzie około 7. Troszkę może za dużo, ale tak naprawdę nie chcę zostać z jakąś niewielką ilością drożdży, z którą nie będę miał co zrobić. Większa ilość nie zaszkodzi, ta fermentacja po prostu wystartuje szybciej i drożdże będą się łatwiej namnażać. Jednym ze sposobów jest uwodnienie drożdży, innym ze sposobów jest rozsypanie drożdży na powierzchni, co też właśnie robię. W tej chwili sok ma temperaturę około 21 stopni, więc jest to i tak temperatura, powiedzmy, pomiędzy tym, co drożdże mają jako zalecaną temperaturę pracy, a pomiędzy temperaturą uwadniania. Z doświadczenia wiem i z doświadczeń innych osób pracujących na tych drożdżach, że do 24 stopni Celsjusza te drożdże spokojnie pracują, spokojnie robią swoją robotę, nie uwalniając przy tym jakichś złośliwych, nieprzyjemnych aromatów. Teraz zakręcam swój pojemnik fermentacyjny. Sprawdzam, czy jest dobrze zakręcony i umieszczam w pokrywce, w korku rurkę fermentacyjną. Zalewamy rurkę fermentacyjną i zostaje tak naprawdę tylko opisać, co jest w środku. W sytuacji, kiedy mamy dużo tych pojemników fermentacyjnych, dużo fermentacji naraz robimy, zwłaszcza takich, gdzie w każdym pojemniku jest coś innego, warto sobie to opisać, czy to przyklejając kartkę z notatką, gdzie wiemy, jaki był poziom cukru, gdzie wiemy, jakiego soku użyliśmy, jakich drożdży, kiedy zaczęliśmy fermentację, lub, tak jak ja to robię, zostawić na taśmie malarskiej Bardzo prostą notatkę. Przyklejam sobie taśmę do pojemnika fermentacyjnego. Zapisuję sobie podstawowe informacje. W moim przypadku są to drożdże, dzisiejsza data i jaki to jest sok. Z racji tego, że jest to coś dodatkowego, czyli herbata, to zapisuję sobie jeszcze, że jest to z dodatkiem herbaty. Wszystkie szczegółowe informacje w notatniku na Google Keep, do których sobie w razie czego mogę wrócić, a na pewno przy rozlewie, żeby już na własnych etykietach oznaczyć, co to jest do dalszej degustacji i do oceny, czy jest to ten smak, którego właśnie szukam. Dziękuję bardzo, jeżeli film Wam się podobał, zapraszam do subskrypcji, łapkę w górę. Jak najbardziej zapraszam do zostawienia komentarza, który też pomoże mi lepiej rozwijać swoje filmy. Lub być może podsuniecie mi jakiś pomysł na coś, co mógłbym jeszcze nakręcić i coś ciekawego ze świata fermentacji Wam pokazać. Jeszcze raz dzięki, do miłego, trzymajcie się, cześć.